Jak ważne jest życzyć samemu sobie dobrze. Jak ważne, żeby pamiętać o tym, że to, co wnosimy do nowego roku, to nie to ojej, nie mam relacji, nie mam pieniędzy, nie mam zdrowia, nie mam czegoś tam, tylko zapraszać wszystko to, co chcemy i tak naprawdę czuć już to spełnienie, którego pragniemy w tym nowym roku. Bo jak mówił Neville Goddard i jak mówi prawo założenia, żeby mieć to, żeby osiągnąć i mieć to, <laughs> czego tak naprawdę potrzebujemy, to my musimy to poczuć. Musimy czuć to uczucie, a skoro za czymś tęsknimy, to znaczy, że znamy to uczucie. No bo nie moglibyśmy tęsknić za czymś, czego nie znamy. A skoro znasz to uczucie, to po prostu wystarczy je sobie przypomnieć, żeby tak jakby ugruntowywać siebie w tym czuciu, które czujesz, w tym właśnie swoim pragnieniu. Tylko nie czuj pragnienia, że o jak ja bym to chciała, tylko jak ja bym to chciał, tylko jak to jest, jak ja to czuję, jak ja jestem w tym spełnieniu, jak to jest, kiedy ja jestem w tej najbardziej ekstatycznej i spełnionej relacji, o jakiej marzę. Jak to jest czuć się, kiedy jestem zdrowy, zdrowia, jak to jest, kiedy jestem w pełni obfitości i mogę realizować każde moje pragnienie, że nie ma przede mną żadnych ograniczeń. Jakie to jest czucie wtedy i po prostu codziennie rano, codziennie wieczorem, jak idziesz spać, jak się budzisz i jesteś w tym stanie takiego jeszcze półsnu, przypominać sobie dokładnie to, jak chcesz się czuć w swoim życiu, gdzie chcesz się budzić, tak naprawdę namacalnie, kto jest koło ciebie, w jakich okolicznościach przyrody się budzisz, czy widzisz drzewa, czy jesteś w mieście, czy jesteś w tym mieście, czy w jakimś innym zupełnie. Co to jest? Co to jest to Twoje prawdziwe spełnienie? I bardzo serdecznie Was do tego zapraszam, siebie też, bo ja tutaj sobie tylko gadam i gadam, ale tak naprawdę nie zawsze do tego staję. Czasami jestem tak zmęczona, że po prostu kładę się spać i mnie odcina i śpię. Czasami rano wstaję i koty mnie zrywają, więc lecę i też nie mam tej przestrzeni na to, żeby w tym stanie alfa jeszcze sobie poczuć to moje życie, ale kiedy mam tę możliwość, kiedy nie budzi mnie nic zewnętrznego takiego na szybko, to ja po prostu to robię. I to się jakoś realizuje. Ja nie wiem, jak to działa, ale to jest jakaś magia wszechświata, która po prostu działa. Więc nieważne, jak działa, spróbuj sam na sobie, sama na sobie. Jak zadziała u Ciebie, nic nie tracisz, kompletnie nic nie tracisz, a możesz zyskać dokładnie to, czego pragniesz.